Siema, z tej strony ThePolishTu, dzisiaj ze mną jest.
PosPOLiTu.
I dzisiaj grałem w Minecrafta Pokemon na serwerze. I już jestem na... Już... Mm, <laughs> osiemnaście tysięcy kratek nad ziemią, tak. Właśnie, i teraz za chwilę będziemy spadać. Tepam cię, poczekaj. Uuu. Dobra, ja trzy. I, le, <laughs> ci, my.
Wow! Ja już poszedłem! <laughs>
What the fuck? A mój Charizard.
Jak to działa?
What nie... Widzę ciebie.
O M G dwa słońca. Weź sobie zobacz na górę i na dół.
Ej, wolno to, to już szybciej lecę w górę niż w dół.
Dwa słońca.
Uuu. Uuu. Jakbym stał sobie nad tym. Na chmurze.
Teraz sobie jakieś rzeki poszukam.
Co tam? Widzę, jak spacerujesz. O Boże.
O tak.
W pięć minut chyba tam nie dolecimy. Ale to fajnie wygląda.
No też tak właśnie myślę.
Pam param pam pararam pararam.
Jestem dopiero na pięciu tysiącach kratek.
Taka dziwna mapa. Tam jest. Nie. To jest lód, to jest lód. To dziwna mapka.
Wody nie ma.
A tam jest lód, to ja lecę do lodu. Lepiej już byś...
Ja latam po mapce i wody szukam.
O.
O.
Ciekawe, czy spadnę do wody. Ej, czemu na dole jest w ogóle słońce? A nie.
No właśnie, są dwa słońca, to jest taki troll.
Co to jest w ogóle?
Dwa słońca, ciekawe.
Chyba widzę wodę. Lecę do niej.
Pewnie jakiś, pewnie jakiś bóg, bo są dwa słońca.
Ale gdzieś tam było dwa słońce tam. No, jak to jest dla...
No są, ja jeszcze widzę dwa słońca.
Ej, no zaraz będzie dwie minuty, a ja nawet nie dolecieliśmy. Nie, nawet nie doleciliśmy.
Ja już jestem na, na stu tysiącach.
Chyba dziesięciu.
No teraz dziesięciu. O, coś żółtego znalazłem, lol.
Ale wolno spada.
Pustynia.
Niekiedy restart, bo jak będzie restart, to będzie dupa. Ej, co się stanie, jak enderperłę rzucę?
<laughs> I pewnie, de-, pewnie spadnie, ty się do niej tepniesz i ci odejmie tylko pół H P. A, nie mam enderpearl.
Kurde, dwie minuty i tak nie dolecę tam. To zrobię szybkie cięcie. I jak będzie serwer, to...
Nie mam osiem tysięcy.
To, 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 to tam. No właśnie.
Wow, czerwone, żółte, nie, czarne, lol.
<laughs> Widzę czarne na razie.
Jak się minimapka zmieniała szybko. Tak.
Mam nadzieję, że spadnę na ten. Do wody, bo widziałem, to była woda. Znaczy taki kolor jak woda.
Ja tak patrzyłem na niej mapkę i tak mi się nagle zmieniało wszystko. Żółte, czerwone.
O nie!
I na końcu czarne.
Dzwony!
Najgorsze jest to, że wody nie znalazłem.
Albo jeden dzwon. No dalej, ja, ja jestem już na sześć tysięcy. sześć tysięcy. Nadal nie ma jednej minuty, więc jest na. Chyba że było. Nie było. Ha.
A szukam wody.
Spadamy, Boże, ej, lol.
No bo ja muszę wodę znaleźć. Już cztery tysiące klatek.
Minuta, fuck.
Nie zdążę. <laughs> Nie no, zdążę chyba jeszcze na, na legal powinienem zdążyć. Będzie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i we mnie spadnie. Jest, znalazłem wodę!
Co? Co to ma być za mapa? O!
Znalazłem wodę, tylko teraz czekam, aż spadnę.
Spadaj, spadaj szybciej, no i już. Mm. No to mm, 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 za chwilę będziemy na ziemi, na lądzie. I jak spadnę lub się zabiję i się pewnie zabiję, bo tak będzie, to, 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 to zrobię szybkie cięcie i zaczniemy nagrywać.
Już tylko tysiąc.
<laughs> Nie!
Ej, no lol. Zdążę!
Widzę już chmury!
<laughs> Dwa, jeden, jeden.
Ja już widzę chmury. Że...
Jest! Doleciałem!
Doleciałem do wody! Jest!
<laughs> No i jest gol.
O, zobaczysz na filmiku! Ja jebie. Akurat do wody i tak restart. Ja, dobra, szybkie cięcie.
Ja też tak było.
Okej, jesteśmy po cięciu. I tu akurat wylądowałem, tu.
A ja,
<laughs> Lol.
a ja gdzieś... O, kodomkę jakiegoś. <laughs>
Gdzie ty jesteś?
Jakiś domek jest walony cały.
Co to jest w ogóle? Tu, tu, tu. Ta, ta perła.
Jest taki Petros.
Oho. Ciekawe, gdzie ty wylądowałeś. Lecimy jeszcze? <laughs> Ty se tam latałeś tak z pięć razy, a ja tylko raz.
Bo ty mnie cały czas typałeś.
Ciii, nieprawda. No ale przynajmniej ja tak...
Jakiegoś gościa znalazłem.
Co znalazłeś?
Jakiegoś gościa.
Lolo.
Trzy.
Dobrze, idziemy. Jeszcze muszę podekspić tego jajcuszka. <laughs> Jajcuszka muszę podekspić.
Szczypki, szczyp.
Zobaczymy, <clears throat> czy ewoluuje na czterdziestym levelu.
Mm.
No nie, to jest gówno, nie jajcuszek.
Gościa płynie. O. Kurde, gościa płynie przez wodę, a my go podpalił lawą.
Okej, ostatni raz.
Wow, we mnie rzuca jakimiś Pokemonami, kurde.
Ty nawet na czterdziestym drugim nie chcę jajcuszek ewoluować. Czyli czterdziesty siódmy. Lama gówno.
Chwila.
Czyli, czyli to jest gówno.
Nie, on wyewoluuje takiego...
Mm, lecimy.
Takiego kurde ananasa.
No ja chcę... A, jajcuszko ananas, o, tak go nazwę. Przepraszam za brata. Brata. Jolo.
No, a ja tutaj gościa próbuję podpalić.
Co to jest palo? Palo. Palo, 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 pa, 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 palo, swine? Pa, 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 palo, swine? Co to jest? Palo, swine. A, pff. Coś tak myślałem, no. Jep. Czyżby na hita Nosuś? Czemu to jest Nosusia? Bo to jest dziewczynka. Był Nosuś, ale zauważyłem, że to jest dziewczynka, więc jest Nosusia.
<laughs> Gościa prawie spaliłem.
O! Pa, Nosusia was palosłań, pa, palosłajnika, o.
Kurde, dziesięć serduszek mi zostało, go spalił, tylko że...
Z ósmego levela, nie, z siódmego levela no.
No fajnie.
Fuck. What the fuck. Na growl. <clears throat> Na dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi. Wow! Empoleon! Nie Empoleon, tylko... Fla! Zapomniałem jego ewolucji. Piplupa.
Klepa to jest chyba...
No, Empoleon to jest chyba najlepsza, ale nie wiem ten.
W każdym razie jakiś pingwin. To mogę obstawić.
To jest Prinplup, o! Tylko na razie... O, wiedziałem, że Prinplup to mam. Bubble Beam, najlepsze dla mnie ten lepszego. Bite, bite, cztery, okej.
Jakie fajnie Nidorino. Nieźle.
Patrz, to jest gigant, o Boże, to jest małe gówno, a to jest gigant.
Weronika, panu. Um, chodź do mnie, tepnij, ci pokażę bardzo fajny bóg.
Hook?
Bóg, no bóg. Bo znalazłem Nidorina Famle, który jest bardzo malutki, jego cień jest większy od niego.
E, co? Zobaczysz na moim odcinku, tepnąłem się do siebie.
<laughs> Wow,
Napisałem tak, T P A P O L. P O L. I te, Depoli, i ten, i pisze, że mam akceptować. Tak. Depoli pros, proś, prośbę o teleportację do ciebie. A i zrobię typu accept. Uwaga, tepnę się do siebie?
się to tepałem. Musisz się tepać, bo nie widzę, żebyś się tepał.
Ty, ale nie. Tepłem się do siebie, lol. Jak ty masz? Po, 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 po.
Pospolity. No kurde, Nidorina male mi tutaj ucieka.
Dobra.
<clears throat>
Gdzie uciekasz mi?
Jaki Bóg?
Widzisz ją?
No.
Patrz, ona ma większy cień od, od siebie.
Ach, lol. I to jest ten Bóg.
No, to dość ciekawe.
Lol.
No, nie uciekaj mi.
Screen dla małej.
Bugiem jest to, że jeśli, że jeśli jesteś w jaskiniach i jest koniec świata i skoczysz z, i się rozpędzisz, nie? I skoczysz w koniec świata w jaskini, to ci może tepnąć do innej. To jest bugiem.
Wymiaru.
Do innej jaskini. Ja tak miałem. Byłem na końcu świata, wziąłem, skoczyłem.
Używamy power, power perełki.
Wziąłem, skoczyłem, napisałem, że koniec świata i mnie tepnęło do innej jaskini.
Lol.
Tyle itemków zabrałem człowieku, złoto i tak dalej.
Ej, to jest kogoś dom. I to jest mojego kolegi. LOL. Chyba. Bo mi kojarzy się z moim kolegą. Na serio to jest mojego kolegi.
<laughs> Co tak buduję?
Nie, nie wiem. Chociaż jak się tepałem, to tu byłem.
Buduję chyba. Jest.
Ale to jest mojego kolegi jest zgrifowane już, bo ktoś zgrifował.
Snorlax.
Taka ta.
Jestem za tobą, jakby co.
Spoko.
A ta z tobą, a ta z tobą.
Mam teraz za gównem. <clears throat> Ja idę na spawna na chwilę i pokażę wam, co się zmieniło. Znaczy jedna rzecz się zmieniła. Uwaga. Tam, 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 pam, pam. Jakiś typek. Nie wiem, co on właściwie daje. Pisze tylko regu regulamin. Hello, the Polish idiot. Ej, weź napisz typy A i swój nick i zobaczysz, że się tepniesz. Co to się... A! I tak, bo zmieniły moje się Pokemony właśnie.
<laughs> Zaakceptowałem tepnięcie do siebie. Ciekawe, co się stanie.
No ja się tepnąłem do siebie i mnie zmieniło.
No, się tepnąłem do siebie.
Mały świderek, tu mamy jajcuszka.
Wytyfy.
Tu mamy mm, psycholegendę, kop w dupeczkę. Piesga powinno być jeszcze, poczekajcie. O, teraz kop w, kop w dubecz, dube, dupeczkę, piesga, piesga, pie. I mamy kopytko, kopy, kopytko, tak.
No. Coś się zapowiada, że na arenie będą się bili.
<clears throat> Też miałem la, Raichu i, a, i Tarana. Co tam jeszcze miałem? Tu mam cały Entis.
Biją się, biją się, bije się Flygon z Charizardem.
Przepraszam za brata, poczekajcie.
O, easy. Mm. O, cięcie.
Już, przepraszam. O. Ale lag. O, już. No. Co tu mamy? O, fosil! Zapomniałem, muszę sprzedać i... Mam nadzieję, że tego nie będziemy widzieć lub tego to wytnę.
Hmm. Chyba nie.
Okej, już. <clears throat> Dobrze. No i ten pomnik Squirtla, co tu jeszcze pokazać? A jeszcze nie pokazać, co zrobimy. Czy kończymy odcinek?
Ciekawy jestem, czy będą... Ciekawy jestem, czy będą dalej walki, bo przed chwilą walczył Charizard z Flygonem.
A dawaj, lecimy Charizardem i Flygonem <clears throat> z wyż i tam się pożegnamy i spadniemy.
Czekaj, bo ty mi gdzieś poleciałeś.
Jestem już koło, w razie W stoję. W jednym miejscu. Poczekaj, lecę do siebie. Za tobą!
Uff.
Nad tobą teraz! Siu, siu. Chodź.
Hmm.
Dobra, lecimy w górę. Tu, tu, tu.
Czyli do góry.
Poczekaj, zmniejszę się, o. <laughs> A te skrzydła twoje machają. Muszka, what the fuck. Okej, ale nie tak wysoko, żeby nie było za długo. Co ty taki wolny?
To jest komar. On szybciej nie umie. No.
Teraz jest wolniejszy, żebyś mnie dogonił, ale... Ile jesteśmy? Jak będziemy tak dwa tysiące, no to skończymy, okej?
Już mniej więcej z tysiąc jesteśmy, tysiąc trzysta.
No, zaraz będziemy dwa tysiące, bo widzę. tysiąc pięćset.
Ostatnio fajny był Bóg Dwa Słońca.
Co, gdzie słońce? Gdzie jest słońce?
To było ciekawe.
A tu jest słońce, a nie widzę drugiego. A tam jest księżyc, a nie słońce. Ho, ho, ho.
Gdzieś koło ciebie chyba już jest dwa tysiące.
Yy, u mnie jest dwa tysiące. Dobra, ja sobie tak obniżam lot, żeby, żeby się pożegnać.
O! O!
Come on do mnie.
Idź w dół.
Dobrze, no to my się żegnamy.
No.
I no, widzimy się w kolejnym odcinku. Fap, fap. Uwaga, czy... Stka. Ale... Pusz.
Lecimy, lecimy. Nad tobą jestem. <laughs> No, właściwie obok trochę ciebie.
Teraz takie dźwięki powinny być. Ale dziwnie, jakbym chodził.
U.
Teraz sobie chodzę. La, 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 la.
Słońce i księżyc. O, widzę słońce i księżyc naraz.
Dobra. O, tak jest fajnie. Taka moja aureola. O. Dobrze, to pa, pa. Ciao.
O nie, ja nie chcę, ja nie